Że mają, mieszkańcy Zielonej mają takie życzenie. Skoro oni wyrażali zgodę, żeby szło po ich posesjach, to tutaj też nie ma przynajmniej naszej zgody jako samorządu i myślę, że również państwa na to, żeby traktować ulicę Zieloną inaczej niż pozostałe miejscowości. Jeśli nie będzie tej zgody ze strony mieszkańców, to niestety, ale nie będziemy budować sieci kanalizacyjnej na tej ulicy, bo to my budujemy dla mieszkańców kanalizację, a nie dla siebie, jakby nie dla samorządu jest budowana, tylko dla mieszkańców. Rozbudowa sieci wodociągowej w gminie Rzeczyca. Trwają prace związane z opracowaniem dokumentacji projektowej. Tutaj mówię o miejscowości Łęg. Rozbudowa, przebudowa i modernizacja części oczyszczalni ścieków w miejscowości Bartoszówka. Trwają prace nad projektem koncepcyjnym oraz programem funkcjonalno-użytkowym, które posłużą do złożenia wniosku o dofinansowanie inwestycji. Dotyczy istniejącej oczyszczalni w Bartoszówce na jej rozbudowę, zwiększenie możliwości do oczyszczania. Jest to tak niedocelowa inwestycja, natomiast musimy i tak zrobić tam rozbudowę tej oczyszczalni, żeby przez kilka lat nam jeszcze mogła służyć. Przestrzeń publiczna, rewaloryzacja zabytkowych parków w Rzeczycy. Podpisaliśmy umowę na realizację zadania dotyczącego rewaloryzacji parku. Wykonawca firma Impalius Tomasz Sokalski. W ramach zadania wykonane zostaną alejki parkowe, oświetlenie, monitoring oraz elementy małej architektury. Wykonawca obecnie prowadzi prace związane z opracowaniem dokumentacji projektowej i uzyskaniem pozwolenia konserwatorskiego. Planowano zakończenie prac lipiec 2025. W zakresie zadania dotyczącego rewaloryzacji drzewostanu parkowego trwa procedura wyboru wykonawcy. Dzisiaj Państwo podjęli decyzję o zwiększeniu finansowania i będziemy gotowi już podpisać umowę z wykonawcą. Zadania związane z rewaloryzacją parku oraz drzewostanu parkowego zostały dofinansowane ze środków Rządowego Programu Odbudowy Zabytków. Jeśli chodzi o trzeci element, czyli zbiornik wodny tutaj w parku, w dniu jutrzejszym najprawdopodobniej nastąpi podpisanie umowy. Tak jest termin wyznaczony. Tu najkorzystniejszą ofertę złożyła firma ze Skierni, konsorcjum firma Verde Skierniewice Warszawa. Utworzenie zielonej przestrzeni publicznej w miejscowości Rzeczyca. Zlecono opracowanie dokumentacji projektowo-kosztorysowej niezbędnej do wszczęcia procesu.